Niewiele sytuacji obnaża nas tak bardzo, kim naprawdę jesteśmy, jak moment, w którym ktoś próbuje zranić nas okrutnymi słowami. Obelga to nie tylko ciąg złych sylab. Niesie ona ze sobą emocjonalną truciznę, rzucając na ciebie nienawiść, zazdrość i frustrację, które należą do drugiego człowieka. I oto prawda, której prawie nikt nie chce przyznać. Źli ludzie używają obelg jako broni, aby testować twoje granice, manipulować twoimi emocjami i kraść twoją energię życiową. Ten, kto ustępuje, kto gubi się w ogniu gniewu, ostatecznie potwierdza dokładnie to, czego agresor pragnie. To trudne do usłyszenia, ale za każdym razem, gdy odpowiadasz w tym samym tonie, oddajesz kontrolę nad swoim umysłem i sercem komuś, kto nie zasługuje nawet na twoją uwagę. Być może już doświadczyłeś tego ciężaru na własnej skórze. Znajdować się w miejscu, gdzie ktoś rzuca w ciebie obelgą, publicznie lub prywatnie, i czuć mieszankę gniewu, wstydu i bezsilności palącą cię od środka. W takich chwilach łatwo uwierzyć, że odpłacenie pięknym za nadobne to jedyne wyjście. Ale psychologia pokazuje coś przeciwnego. Odwzajemnianie agresji tylko wzmacnia cykl zła. Carl Jung mówił, że to, co projektujemy na innych, jest jedynie odbiciem nas samych. A kiedy zła osoba próbuje cię umniejszyć, jedynie ujawnia przepaść, którą nosi w sobie. Problem nigdy nie był w tobie. Problemem zawsze była pustka, którą ona dźwiga. Dlatego zrozumienie, jak reagować na obelgi, jest czymś więcej niż tylko ćwiczeniem samokontroli. To akt mocy, świadomości i ochrony twojej duszy. Gdy uczysz się radzić sobie ze złem, nie dając się nim zatruć, zachowujesz nie tylko swoją godność, ale także powstrzymujesz krążenie tej trucizny. I właśnie to ci pokażę. Dziesięć mądrych, świadomych i transformujących postaw, które powinieneś przyjąć, gdy ktoś próbuje zranić cię słowami. To kroki łączące psychologię, samoobronę emocjonalną i jasność duchową, abyś nigdy więcej nie czuł się zakładnikiem złych obelg. Zanim zaczniemy, upewnij się, że już kliknąłeś przycisk polubienia, jeśli jesteś dobrym człowiekiem, który nienawidzi ludzkiej podłości. A jeśli chcesz, skomentuj. Ten, kto mnie chroni, nigdy nie śpi. Numer jeden. Zachowaj milczenie jako swoją pierwszą obronę. Kiedy ktoś cię obraża, naturalną reakcją ciała jest wybuch. Odpowiedzieć, usprawiedliwić się albo zaatakować z powrotem. Ale właśnie tego zła osoba od ciebie oczekuje. Obelga to emocjonalna pułapka, prowokacja zaplanowana tak, aby wytrącić cię z równowagi i postawić w pozycji słabości.
Zachowując milczenie, przerywasz grę, zanim ta się zacznie. Milczenie nie jest tchórzostwem, to strategia. To jak podniesienie niewidzialnej tarczy, która nie pozwala, by trucizna drugiej osoby przeniknęła do twojego wnętrza. Pomyśl na chwilę, co najbardziej irytuje tego, kto chce cię zranić? Widok, że mu się nie udało. Gdy drugi zauważa, że jego słowa nie trafiły, nie wywołały łez, krzyku ani usprawiedliwień, zostaje sfrustrowany własną pustką. Milczenie jest więc silniejsze niż jakakolwiek odpowiedź pełna gniewu, bo pokazuje dojrzałość i panowanie nad sobą. Nie uciekasz od konfliktu, po prostu nie zniżasz się do poziomu zła. Carl Jung twierdził, że to, co w sobie wypieramy, przejawia się w naszych relacjach. Dlatego, gdy ktoś wylewa na ciebie agresję, mówi to więcej o ciemności, którą nosi, niż o twoich rzekomych wadach. Zachowanie milczenia to niedopuszczenie, by ten cień połączył się z twoim światłem. To wybór zachowania swojej energii zamiast oddania jej jako paliwa dla cudzej nienawiści. I pamiętaj, milczenie nie zawsze musi trwać wiecznie. Ale w pierwszym momencie, gdy trucizna zostaje rzucona, to najrozsądniejsza broń, jaką możesz użyć. Kto kontroluje pierwszą reakcję, kontroluje cały bieg sytuacji. Numer dwa. Użyj spokoju, aby rozbroić zło. Po początkowym milczeniu drugą bronią przeciw obelgom jest utrzymanie postawy spokojnej. Spokój jest przeciwieństwem tego, czego pragnie agresor. Źli ludzie rozwijają się w chaosie, emocjonalnym nieładzie, w hałasie gniewu. Gdy reagujesz spokojem, zamieniasz atak w coś bez siły. Wyobraź sobie kogoś, kto próbuje cię pchnąć z całych sił, ale trafia na mur, twardy i nieruchomy. To właśnie symbolizuje spokój, mur przeciw manipulacji. Mów spokojnie, trzymaj stabilny ton głosu, a nawet lekko się uśmiechnij. Nie z ironii, lecz z pewności siebie. A przekażesz potężną wiadomość: nie jestem zakładnikiem twojej trucizny. Taka postawa wybija z rytmu każdego złego człowieka, bo odbiera mu jedyną broń – kontrolę nad twoimi emocjami. Psychologia pokazuje, że gniew osoby, która obraża, nie jest naprawdę skierowany przeciwko tobie, ale przeciwko niej samej. Carl Jung mówił, że wszystko, co nas drażni u innych, może doprowadzić nas do lepszego zrozumienia samych siebie. Gdy ktoś próbuje cię zranić, pokazuje tylko, jak bardzo nie znosi własnych cieni. Ty nie musisz dźwigać tego ciężaru. Twój spokój zwraca drugiemu odpowiedzialność za to, co na ciebie projektuje.
Zastanów się teraz, ile razy straciłeś kontrolę i żałowałeś później, że dałeś odpowiedź, której tamten tak pragnął. A ile razy zachowałeś milczenie lub spokój i zauważyłeś, że to wywołało dyskomfort i bezradność u agresora. Różnica jest ogromna. Numer trzy. Zamień obelgę w lustro. Jedną z najmądrzejszych postaw wobec kogoś, kto próbuje cię zranić, jest dostrzeżenie, że obelga mówi więcej o tym, kto ją wypowiada, niż o tym, kto ją przyjmuje. Źli ludzie projektują swoje własne bóle, niepewności i porażki w formie ataku. Gdy ktoś mówi, że jesteś nieudolny, brzydki, bezużyteczny czy cokolwiek innego obraźliwego, w rzeczywistości ujawnia, co czuje wobec samego siebie. To spowiedź przebrana za agresję. Kiedy widzisz to w ten sposób, przestajesz wchłaniać zło i zaczynasz obserwować je jak odbicie. Zamiast pytać, dlaczego on to powiedział o mnie, zacznij myśleć, co ta obelga ujawnia o pustce, którą on w sobie nosi. Taka zmiana perspektywy sprawia, że obraza traci moc. Carl Jung zawsze ostrzegał przed niebezpieczeństwem projekcji. To, czego nie możemy zaakceptować w sobie, wylewamy na innych. Gdy to rozumiesz, stajesz się odporny na truciznę słów. Nie musisz odpowiadać, wystarczy spojrzeć jasno i zobaczyć, że to nie o tobie. Ten wgląd zmienia obelgę w coś odkrywczego. Każdy atak staje się psychologicznym portretem umysłu agresora, a nie twojej tożsamości. A ta świadomość stawia cię w pozycji wyższości emocjonalnej. Nie jesteś już w grze, jesteś obok, analizujesz, widzisz ukrytą prawdę. Numer cztery. Wybieraj słowa stanowcze, nie agresywne. Po zachowaniu milczenia i spokoju przychodzi moment, w którym możesz odpowiedzieć, ale nie po to, by atakować, lecz aby się ustawić. Różnica jest ogromna. Stanowcza, bezpośrednia i pozbawiona agresji odpowiedź pokazuje, że nie uciekasz, ale nie pozwalasz też, by wciągnięto cię na pole zła. Na przykład zamiast odwzajemniać obelgi, możesz powiedzieć: nie akceptuję takiego traktowania, albo twoje słowa nie mówią nic o mnie, ale bardzo dużo o tobie. Taka odpowiedź nie oddaje trucizny, lecz ustanawia granice. A granice są kluczowe wobec złych ludzi, bo oni szanują tylko tych, którzy pokazują siłę wewnętrzną. Gdy mówisz jasno i spokojnie, odbierasz drugiemu satysfakcję z tego, że zobaczy cię załamanego. Wręcz przeciwnie, wzmacniasz własny autorytet i pokazujesz, że nie dasz sobą manipulować. Carl Jung mówił, że to, co wypieramy, wzmacnia się w cieniu. Dlatego, gdy zawsze milczysz albo wybuchasz gniewem, oddajesz władzę agresorowi. Ale gdy stanowczo i dojrzale się ustawiasz, integrujesz swój cień, stawiasz czoła sytuacji i pokazujesz, że jesteś świadomy siebie. Pomyśl teraz, Ile razy w życiu marnowałeś energię, próbując udowodnić komuś, że nie zasłużyłeś na obelgę? I ile razy przyniosło ci to spokój? Pewnie nigdy. Bo celem obelgi nie jest prawda, lecz sprawienie bólu. Dlatego jedyna odpowiedź, która działa, to ta zrodzona z stanowczości i świadomości, a nie z potrzeby przekonywania drugiego. Numer pięć. Nie personalizuj ataku. Jednym z najczęstszych błędów jest wiara, że obelga naprawdę mówi o tobie. A prawda jest taka, że to jedynie zniekształcone odbicie umysłu tego, kto ją rzucił. Źli ludzie mają wypaczony obraz świata, widzą w innych to, czego nie znoszą w sobie i dlatego starają się trafić w miejsce, które uważają za twoją słabość. Nie dlatego, że to prawda, ale bo wierzą, że tam mogą zadać ból. Gdy internalizujesz tę truciznę, dajesz atakującemu dokładnie to, czego chciał, władzę nad tobą. Ale gdy rozumiesz, że te słowa nie mają nic wspólnego z twoją istotą, obelga traci siłę i rozpływa się. Atak żyje tylko wtedy, gdy wpuszczasz go do środka. Inaczej umiera w powietrzu. Nie pozwól, by niesprawiedliwe etykiety stały się częścią twojej tożsamości. Pamiętaj, to, co ktoś mówi w chwili zła, należy do niego, nie do ciebie. Uwolnij się od tego ciężaru i chroń swoją godność. Numer sześć. Odejdź, gdy to konieczne. Nie każdą walkę trzeba stoczyć. Jeśli widzisz, że druga osoba nie szuka dialogu, lecz jedynie konfliktu, najrozsądniejszą postawą jest odejść. To odejście nie jest porażką, to ochrona. Carl Jung mówił, to, czemu stawiamy opór, trwa. Trwając w toksycznych środowiskach, tylko wzmacniasz cykl. Ale odchodząc, odcinasz agresorowi pożywienie. Pomyśl, ile razy pozostawałeś w sytuacjach, które niszczyły twoją energię. A gdybyś wyszedł wcześniej, ile cierpienia byś uniknął. Numer siedem. Pracuj codziennie nad swoją samooceną. Obelgi mają siłę tylko wtedy, gdy trafiają w twoją nierozwiązaną niepewność. Człowiek pewny siebie może usłyszeć obraźliwe słowa i nie zachwiać się w fundamentach. To jak próba powalenia drzewa o mocnym pniu. Wiatr je porusza, ale nie wykorzenia. Dlatego wzmacniaj swoją samoocenę, doceniaj swoje osiągnięcia i ucz się patrzeć na siebie z szacunkiem. Im mocniejsza twoja baza wewnętrzna, tym mniej znaczące będą złe słowa. Numer osiem. Nie karm cyklu zła. Gdy odpowiadasz nienawiścią, Negatywna energia się mnoży. To jak dolewanie benzyny do ognia. Zła osoba czerpie przyjemność, widząc, że wciągnięto cię w tę samą ciemność, którą nosi. Ale gdy wybierasz brak odwetu w tym samym tonie, przerywasz cykl. To nie znaczy być biernym, lecz mądrym. Nie dając paliwa, gasisz płomień manipulacji. Pamiętaj, zemsta może dać chwilową ulgę, ale nigdy nie przynosi prawdziwego pokoju. Numer dziewięć. Używaj nauki jako siły. Każdą obelgę można przemienić w lekcję. Zamiast skupiać się wyłącznie na bólu, zapytaj siebie, czego ta sytuacja mnie uczy o mnie samym i o innych. Może o granicach, może o pewności siebie, a może o potrzebie odsunięcia pewnych ludzi. Faktem jest, że każdy atak może stać się materiałem do rozwoju. Jung wierzył, że to właśnie w kontakcie z cieniem budzimy nasze prawdziwe światło. Numer dziesięć. Zawsze wybieraj ochronę swojego spokoju. Ostatecznie nie ma silniejszej odpowiedzi niż ochrona swojego wewnętrznego pokoju. Źli ludzie mogą cię obrażać, ale nie mogą ukraść twojej istoty. Ostateczny wybór zawsze należy do ciebie. Oddać swoje serce truciznie, czy zachować je w ciszy spokoju. Gdy decydujesz się nie dać się zranić, wygrywasz. Bo prawdziwe zwycięstwo nie polega na zniszczeniu drugiego, lecz na niedopuszczeniu, by drugi zniszczył ciebie. Jeśli podczas słuchania tego tekstu pomyślałeś o kimś, podziel się nim z tą osobą, która również potrzebuje otworzyć oczy. I skomentuj. Dobro zawsze zwycięży zło. Nie zapomnij kliknąć przycisku polubienia i zasubskrybować kanał. A zanim zapomnę, zostawiłem tu na ekranie kolejny film, który na pewno cię zainteresuje. Kliknij i widzimy się po drugiej stronie. Do zobaczenia.